Witam serdecznie w naszej oazowej kuchni. Dzisiaj będziemy robić ogórki po żydowsku. Przepis sprawdzony, przepyszne od mojej siostry Beatki. Tak przy okazji pozdrawiam serdecznie. Do <clears throat> ogórków po żydowsku oczywiście potrzebujemy ogórki. Mam tu już pokrojone, obrane w takie ćwiarteczki. Jest ich 3 kilo. Do tego potrzebujemy cebulę. Jest pokrojona w plastry. No tak mam dwie cebule. Do tego liście pietruszki, liście selera, koper i będziemy robić do tego zalewę. Zalewa składa się z octu, woda, cukier, sól i ziele angielskie. Pokażę Wam, pewnie już wiecie, ale pokażę Wam, jak się obiera ogórki. Zaczynamy od białej części do zielonej. Dlaczego tak robimy? Dlatego, że niekiedy ogórki są gorzkie. Jakbyśmy to zrobili odwrotnie, czyli od zielonej do białej, to wtedy całą tą goryczkę przeciągamy przez ogórka. A jak zrobimy to od białej części do zielonej, wtedy cała goryczka zostaje w tej zielonej właśnie części, którą będziemy też i odcinać. O. Czyli ktoś tego nie wie, to taka ciekawostka. I wtedy odcinamy tą zieloną część i przekrawamy ogórka na ćwiartki. I tak mam przygotowane wszystkie ogórki. <clears throat> Do słoika wkładam jedną gałązkę takiego selera na dno, jedną gałązkę pietruszki, tu mam koperek, wrzucimy trochę kopru. Na dno daję 3 ziela angielskiego i 3 plastry cebuli. Na dno dam 2 i na górę dam 1. W ten sposób mam przygotowany słoik i teraz będę układać nasze ogóreczki. O, tak w ten sposób.
Układamy je gęsto, jeden przy drugim. O. W ten sposób przygotuję sobie wszystkie słoiki i później będziemy robić zalewę. A na górę jeszcze dorzucam jeden plaster cebulki. Słoiki już mam wszystkie przygotowane. Wyszło 6 słoików litrowych. Pięknie wyglądają, zobaczcie. Na dnie są zielone liście i cebulka na górze. Teraz będziemy robić zalewę. Do zalewy potrzebujemy 3 szklanki wody. Ja już mam tutaj przygotowane, czyli 750 ml. Szklanka cukru, łyżka soli i niepełna szklanka octu. I to wszystko musimy teraz zagotować. Co jakiś czas na początku zamieszamy, żeby nam się rozpuścił cukier. Zalewa nam się już ładnie zagotowała. Teraz będziemy zalewać nią ogórki. Taką gorącą zalewą zalewamy delikatnie, uwaga, żeby się nie poparzyć. Nasze ogórki muszą być całe przykryte. O, nie wiem, czy widać? I zakręcamy. Tak zaleję wszystkie ogórki. <clears throat> Będziemy je później pasteryzować 3-4 minuty.
Moi drodzy, naszej zalewy starczyło na 3 słoiki i tak troszeczkę jeszcze tutaj wlałam do czwartego. Dlatego muszę sobie iść teraz dorobić jeszcze jedną taką samą porcję zalewy. Zalewę już mam dorobioną. Oczywiście wszystko będzie uwzględnione w opisie, ile czego potrzebujemy. Wszystkie słoiki już mam zrobione. Teraz wystarczy je zagotować 3-4 minuty pasteryzacji i będą gotowe. Dziękuję bardzo za oglądnięcie naszego filmiku. Jak zawsze zapraszam na ponowne. Zostawcie łapki w górę, jak się podobało. Dziękuję bardzo.